Syreny wciąż rozbrzmiewały, gdy Anna Kowalska ujrzała krew spływającą po mokrym chodniku, mieszającą się z wodą ulewnego deszczu, który biczował Kraków tamtego październikowego poranka. Mężczyzna leżący na ziemi miał bladą twarz i ranę na skroni, która wymagała natychmiastowej pomocy. Nie zastanawiając się ani chwili, rozerwała kawałek rękawa swojego służbowego uniformu i zaimprowizowała opatrunek, mocno uciskając. Podczas gdy wolną ręką dzwoniła na pogotowie. Oddychaj ze mną, szepnęła do nieznajomego, który jęczał z bólu. Wszystko będzie dobrze. Jej tani zegarek na nadgarstku wskazywał 8:47 i wiedziała, że jest już stracona. Trzecie spóźnienie w miesiącu oznaczało pewne zwolnienie. Ale w tamtej chwili, z czyimś życiem w dłoniach, praca w budownictwie Solidność wydawała się mniej ważna niż urywany oddech mężczyzny, który walczył o utrzymanie otwartych oczu. Karetka jechała wieczne 7 minut. Anna puściła jego dłoń dopiero, gdy ratownicy przejęli akcję, znikając w tłumie, zanim ktokolwiek zdążył poprosić ją o dane. Biegła przez zalane ulice, jak nigdy dotąd. Zniszczone buty chlapiące wodą z każdym krokiem. Uniform przylgnął do ciała, drżącego z zimna i adrenaliny. Lustrzany budynek budownictwa Solidność wyrósł potężnie przy ulicy Wielopole. Jego 30 pięter przecinało szare niebo. Pan Jerzy, ochroniarz z portierni, spojrzał na nią z litością, gdy przeszła kapiąc wodą przez hol z importowanego marmuru. Wszyscy wiedzieli, co oznacza spóźnienie w erze menedżera Piotra Wójcika. Winda powoli wjeżdżała na 8. piętro. Każda sekunda była torturą. Anna próbowała przygotować wyjaśnienie, ale wiedziała, że to będzie bezużyteczne. Piotr czerpał szczególną przyjemność z upokarzania pracownic administracyjnych, zwłaszcza tych dojeżdżających ze Skawiny, przepełnionymi autobusami każdego ranka. Kiedy drzwi się otworzyły, on już tam był, oparty o biurko niczym sęp czekający na zdobycz. Jego Rolex na nadgarstku błyszczał w zimnym świetle LEDów. Kowalska, powiedział, smakując każdą sylabę. Trzeci raz w tym miesiącu. Wie pani, co to znaczy? Szklana sala, w której odbywały się spotkania uzgodnieniowe, była znana wszystkim jako sala gilotyny. Piotr zamknął drzwi z niepotrzebną siłą i rzucił na stół wypowiedzenie umowy. Uratowałam człowieka na ulicy. Anna próbowała wyjaśnić drżącym głosem. Krwawił, nie mogłam po prostu. Piotr zaśmiał się suchym, okrutnym śmiechem. Zawsze kreatywna wymówka, prawda? Wczoraj był zepsuty autobus, wcześniej chora córka.
Teraz została pani bohaterką? Podszedł bliżej, drogie perfumy mieszały się z zapachem kawy. Wie pani, czego pan Jan Nowak najbardziej nie znosi? Pracowników, którzy nie szanują godzin pracy. A pani, kochanie, właśnie podpisała swój wyrok. Anna chwyciła drżącą dłonią długopis, myśląc o Zosi, śpiącej w domu z gorączką, o zaległych rachunkach, o czynszu, którego termin płatności upływał za 3 dni. 2800 złotych miesięcznie nie było wiele, ale to było wszystko. Drzwi otworzyły się gwałtownie, uderzając o ścianę. Wszedł Jan Nowak. Jego drogi garnitur był przemoczony, a na skroni wciąż tkwił improwizowany opatrunek z kawałka niebieskiej tkaniny, fragmentu jakiegoś uniformu. Świat zamarł w bezruchu. To był on, mężczyzna z chodnika. Jego oczy, przedtem załzawione bólem, teraz były czujne i utkwione w niej. Panie Nowak, wydukał Piotr, jego twarz obleciała z barw. Nie spodziewaliśmy się pana dzisiaj. Jan całkowicie zignorował menedżera. Jego wzrok ani na chwilę nie opuszczał Anny. Wyrwał dokument z rąk Piotra i nie mówiąc ani słowa, rozerwał go na maleńkie kawałki, które opadły niczym konfetti na drogi dywan. Piotrze, rzekł wreszcie głosem niskim, lecz przepełnionym autorytetem. Moje biuro. Natychmiast. Następnie odwrócił się do Anny. Pani Kowalska, proszę zaczekać tutaj, wrócę za 5 minut. Czego nie wiedział, to to, że te 5 minut na zawsze zmieni dwie życia. Anna Kowalska nie urodziła się dla ubóstwa, lecz życie miało inne plany. Córka uczciwego księgowego i oddanej nauczycielki, wychowała się w skromnym, lecz pełnym książek domu w Starym Podgórzu. Ojciec zmarł, gdy miała 16 lat, na zawał serca podczas audytu, pozostawiając długi, o których nawet nie wiedzieli. Matka walczyła jeszcze 3 lata z wyniszczającym rakiem, zanim również odeszła, pochłaniając oszczędności rodziny na leczenie. W wieku 19 lat Anna została sama, w ciąży z chłopakiem, który zniknął na wieść o dziecku. Mając jedynie świadectwo ukończenia szkoły średniej i zaciętą determinację, by przetrwać. Zosia urodziła się w chłodny lipcowy świt w szpitalu uniwersyteckim w Krakowie. 3 kilogramy nadziei w samym środku chaosu.
Anna pracowała we wszystkim, co się nawinęło. Jako kasjerka w supermarkecie, kelnerka, sprzątaczka, aż 2 lata temu zdobyła pracę w budownictwie Solidność. Pensja ledwie pokrywała podstawowe potrzeby, ale Anna oszczędzała każdy możliwy grosz na marzenie, by pewnego dnia zobaczyć Zosię na uniwersytecie. Mieszkały w jednopokojowym mieszkaniu w Skawinie, 40 minut autobusem od centrum, gdzie pleśń na ścianach konkurowała z kolorowymi rysunkami, które Zosia tworzyła, by rozjaśnić otoczenie. Po drugiej stronie miasta, w apartamencie wartym 4 miliony złotych na Salwatorze, Jan Nowak obserwował deszcz padający na Kraków przez sięgające od podłogi do sufitu okna. W wieku 42 lat dowodził imperium budowlanym wycenianym na 600 milionów złotych. Ale pieniądze nie mogły kupić tego, czego pragnął najbardziej, by Anna i Julia wróciły. 3 lata wcześniej, wracając z Gdańska, rozpędzona ciężarówka na autostradzie A4 zmieniła wszystko. On przeżył, z bliznami na ciele i w duszy. Żona i 8-letnia córka nie. Od tamtej pory Jan stał się maszyną do pracy. Przyjeżdżał o 6 rano, wychodził po północy. Pracownicy bali się go i szanowali w równej mierze. Piotr Wójcik, jego menedżer HR, prosperował w tej atmosferze strachu, używając nazwiska szefa jako tarczy dla swoich małych gierek władzy. Jan wiedział, ale nie przejmował się. Nic nie miało znaczenia od tamtej nocy na drodze. Poranek wypadku był przerwaniem rutyny. Jan postanowił pójść pieszo do biura, czego nie robił od miesięcy. Deszcz zaczął padać nagle, zamieniając chodniki w pułapki. Kiedy poślizgnął się w pobliżu Plant Parku, uderzając głową mocno o krawężnik, ironia nie uszła mu uwagi. Przeżył wypadek, który zabił jego rodzinę, by może umrzeć na mokrym chodniku. Wtedy się pojawiła. Czarne włosy przylegające do twarzy, dłonie pewne mimo drżenia, spokojny głos mówiący, że wszystko będzie dobrze. Przez chwilę, przez mgłę bólu, wierzył, że widzi Annę. Improwizowany opatrunek, który zrobiła, uratował go przed poważnym krwotokiem, jak powiedzieli później lekarze. Ale Jan ledwo ich słyszał. Umysł skupiony na kobiecie, która zniknęła, zanim zdążył jej podziękować. Wrócił do biura wbrew zaleceniom lekarskim, zdeterminowany, by dowiedzieć się, kim ona jest. Kiedy zobaczył niebieski uniform przez szklaną ścianę sali konferencyjnej, kiedy rozpoznał rozdarcie na rękawie, skąd wzięła materiał na jego opatrunek, coś obudziło się w nim. Coś, co uważał za martwe od 3 lat. Piotr wyszedł z gabinetu prezesa 20 minut później, z czerwoną twarzą, drżącymi rękoma.
Minął Annę bez słowa, spojrzenie mieszanką gniewu i strachu. Jan pojawił się w drzwiach, opatrunek był teraz profesjonalny, ale wciąż widoczny. Pani Kowalska, powiedział z uprzejmością, której się nie spodziewała. Czy możemy porozmawiać? Winda w ciszy wzniosła się na 30. piętro. Kiedy drzwi się otworzyły, Anna wstrzymała oddech. Gabinet prezesa był większy niż jej całe mieszkanie. Jan serwował kawę w porcelanowych filiżankach, które prawdopodobnie kosztowały tyle, ile jej miesięczna pensja. Jego dłonie nie drżały, lecz Anna dostrzegła coś w jego oczach, kruchość starannie ukrytą za latami emocjonalnej zbroi. Uratowała mi pani dzisiaj życie, zaczął, siadając nie za imponującym biurkiem, lecz w fotelu obok niej. Lekarze mówili, że jeszcze kilka minut i urwał, przełykając słowa. Zrobiłam tylko to, co zrobiłby każdy, odpowiedziała Anna, czując się nieswojo z powodu jego bliskości i intensywności spojrzenia. Nie. Jan potrząsnął głową. Sprawdziłem kamery monitoringu ulicznego. 17 osób minęło mnie, zanim pani się zatrzymała. 17. Cisza zawisła między nimi, zanim kontynuował. Sprawdziłem też pani historię. 2 lata w firmie. Ani jednej nieusprawiedliwionej nieobecności do tego miesiąca. Piotr miał 3 uwagi dotyczące pani. Wszystkie z tych samych powodów. Pomogła pani koleżance, która źle się poczuła. Została pani po godzinach, żeby skończyć pracę za chorą osobę. Oddała pani swój bon na posiłki ochroniarzowi, który nie miał pieniędzy. Anna poczerwieniała. Nie wiedziała, że takie rzeczy były odnotowywane. Jan wstał, podszedł do panoramicznego okna. Straciłem żonę i córkę 3 lata temu, powiedział nagle. Słowa wydobywały się, jakby były wyrywane na siłę. Od tamtej pory przychodziłem do pracy, wracałem do domu i tak w kółko. Dzisiaj, kiedy leżałem na tym chodniku, myśląc, że to może być mój koniec, nie mogłem myśleć o niczym innym, tylko o tym, jak zmarnowałem 3 lata, chowając się za tymi szklanymi ścianami. Odwrócił się, a Anna zobaczyła błyszczące, niewylane łzy. Chcę pani zaoferować stanowisko asystentki wykonawczej. Pensja 10 500 złotych, elastyczny czas pracy. Pełny pakiet opieki zdrowotnej, w tym dla osób na utrzymaniu. Serce Anny zabiło mocniej. To było ponad trzykrotnie więcej niż zarabiała. Mogłaby wyprowadzić się ze Skawiny, posłać Zosię do lepszej szkoły, może nawet zaoszczędzić na studia. Ale dlaczego ja? Zapytała, potrzebując zrozumienia.
Musi być więcej wykwalifikowanych osób. Jan ponownie usiadł, tym razem bliżej. Bo w 10 sekundach chodniku pokazała pani więcej człowieczeństwa, niż ja widziałem przez 3 lata w tym biurze. Bo potrzebuję kogoś, kto przypomni mi, że istnieje życie poza tymi liczbami i umowami. Było coś jeszcze w jego oczach. Coś, czego Anna nie potrafiła rozszyfrować, ale co sprawiło, że poczuła ścisk w żołądku. Zgodziła się, jak mogła nie przyjąć. Lecz warunki zostały ustalone. Absolutny profesjonalizm, brak faworyzowania, ona udowodni swoją wartość. Jan zgodził się, a na jego ustach po raz pierwszy pojawił się półuśmiech. Następne tygodnie były wirem wydarzeń. Ewa, dawna asystentka, szkoliła Annę z lodowatą skutecznością, wyraźnie urażona zastąpieniem. Spojrzenia w biurze wahały się między zazdrością a spekulacjami. Katarzyna z działu finansowego była bezpośrednia. Uważaj, on nigdy nie pogodził się ze śmiercią rodziny. Możesz być dla niego tylko emocjonalnym plastrem. Lecz Anna zignorowała uwagi, skupiając się na pracy. Zreorganizowała chaotyczny grafik Jana, wdrożyła system, który zwiększył jego produktywność o 30%. Z naturalną dyplomacją łagodziła konflikty między działami. Powoli biuro zaczęło ją szanować za jej własne zasługi. Jan utrzymywał profesjonalny dystans, lecz czasem Anna przyłapywała go, jak patrzył na nią z tym niewyraźnym wyrazem twarzy. Rozmawiali o pracy, lecz między wierszami kryło się coś więcej. W tym, jak pytał o Zosię, jak zostawiał szwajcarskie pralinki w jej szufladzie, nic nie mówiąc, jak zaczął częściej się uśmiechać. 6 tygodni później wszystko się zmieniło. Zosia miała poważny atak astmy w szkole. Anna odebrała telefon podczas ważnego spotkania z chińskimi inwestorami. Zanim zdążyła przeprosić, Jan już chwytał za kluczyki. Chodźmy, powiedział po prostu. Jaki szpital? W samochodzie, gdy Anna drżała z obaw, on prowadził spokojnie i opowiadał o czasach, gdy Julia miewała ataki alergii, jak paraliżujący był strach przed utratą dziecka. Kiedy dotarli do szpitala, on nie tylko czekał, stał obok niej, trzymając ją za rękę, gdy lekarz tłumaczył leczenie. Był kretynem, Jan odpowiedział z przekonaniem, które ją zaskoczyło. Każdy mężczyzna, który porzuca taką kobietę jak ty i dziecko. Zamilkł, uświadamiając sobie, co właśnie powiedział. Następująca po tym cisza była naładowana nierozwiązanym napięciem. Jak ja? Anna zapytała. Głos miała ledwie słyszalny szept.
Przecież ty mnie naprawdę nie znasz. Jan odwrócił się, by na nią spojrzeć. I po raz pierwszy, odkąd się poznali, wszelka profesjonalna maska opadła. Wiem, że zatrzymujesz się na środku ulicy, by ratować nieznajomych. Wiem, że dzielisz się obiadem, gdy ktoś nie ma pieniędzy. Wiem, że cicho nucić pod nosem, gdy myślisz, że nikt nie słyszy. Wiem, że rysujesz kwiaty na marginesach raportów, gdy jesteś zdenerwowana. Wiem, że płaczesz w łazience, gdy brakuje ci na rachunki, ale nigdy, przenigdy się nie skarżysz. Obserwujesz mnie, to nie było pytanie. Od pierwszego dnia, przyznał. Próbowałem się nie angażować, zachować dystans, ale Zosia poruszyła się w łóżku, mrucząc coś o jednorożcach, przerywając tę chwilę. Lecz to wyznanie zawisło w powietrzu niczym elektryczność przed burzą. W kolejnych dniach coś fundamentalnego zmieniło się między nimi. Spojrzenia trwały sekundę dłużej, przypadkowe dotyki wydawały się palić, profesjonalne rozmowy zawsze dryfowały w stronę spraw osobistych. Pewnego popołudnia, przeglądając umowy w jego biurze, Anna przypadkowo natknęła się na otwartą szufladę. W środku dziecięce rysunki, szmaciana lalka, ramka na zdjęcie odwrócona do dołu. Gdy podniosła wzrok, Jan stał w drzwiach, twarz miał maskę bólu. To było jej, powiedział po prostu, Julii. Miała tyle lat, co Zosia. Anna wstała, przeszła przez pokój i zrobiła coś niepojętego. Objęła go. Przez chwilę był sztywny, po czym załamał się, a 3 lata niewypłakanych łez w końcu znalazły ujście. Lecz nie wszystko było wyznaniami i rosnącą bliskością. Piotr Wójcik, upokorzony i zdegradowany po incydencie, zaczął rozsiewać plotki, że Anna uwiodła Jana, że była łowczynią fortun, że manipulowała nim w jego słabym momencie. Komentarze dotarły do zarządu spółki. Marek Dąbrowski, wiceprezes, zwołał nadzwyczajne posiedzenie. Jan, musimy porozmawiać o twojej asystentce, zaczął, ostrożnie dobierając słowa. Istnieją obawy co do natury waszego związku. Jan wybuchnął jak nigdy od lat. Moje życie prywatne nie jest sprawą nikogo w tej firmie. Ale Marek Dąbrowski nalegał. Kiedy to wpływa na wizerunek budownictwa Solidność? Inwestorzy zadają pytania. Samotna matka, bez wyższego wykształcenia, nagle awansowana. Aluzja była boleśnie oczywista. Jan wstał, sygnalizując koniec rozmowy, lecz szkoda została wyrządzona.
Tego wieczoru Anna znalazła kopertę na swoim biurku. W środku był list o przeniesieniu do oddziału we Wrocławiu, z znaczną podwyżką. Awans ukryty pod płaszczem wygnania. To dla twojego dobra, powiedział Jan, gdy go skonfrontowała, unikając jej wzroku. Ludzie plotkują, to może zaszkodzić twojej reputacji, przyszłości Zosi. A czego ty chcesz? Spytała, jej głos drżał z gniewu i urazy. To, czego ja chcę, nie ma znaczenia, odpowiedział, ale jego dłonie drżały. Więc to tak? Pozbywasz się mnie przy pierwszej presji? Anna powstrzymywała łzy. Myślałam, że jesteś inny. Wyszła z pokoju, trzaskając drzwiami, zostawiając Jana samego z jego tchórzostwem. Ale żadne z nich nie wiedziało, że Piotr Wójcik nagrał całą rozmowę, przygotowując swój ostateczny ruch zemsty. Minęły 3 dni w absolutnej ciszy. Anna przygotowywała się do przeprowadzki. Zosia płakała, nie rozumiejąc, dlaczego muszą opuścić Kraków. Jan zamknął się w swoim gabinecie, bardziej zdystansowany niż kiedykolwiek. Wtedy właśnie film wyciekł. Piotr, w swej mściwej desperacji, zmontował nagranie prywatnej rozmowy między Janem a Anną, manipulując kontekst tak, by wyglądało, jakby ona go emocjonalnie szantażowała. Wysłał go na wszystkie służbowe maile i do 3 blogów plotkarskich poświęconych biznesowi. W ciągu kilku godzin był to skandal miesiąca w krakowskim świecie biznesu. Anna przyszła do pracy następnego ranka, natrafiając na spojrzenia pełne wstrętu i szeptów. Ktoś przykleił jej kartkę do biurka. Oportunistka. Zaczynała pakować swoje rzeczy, by odejść, gdy Jan pojawił się w samym środku otwartego biura. Nigdy nie widziała go tak wściekłego. Wszyscy, posłuchajcie mnie uważnie. Jego głos rozniósł się po piętrze. Piotr Wójcik sfałszował dowody i zostanie pozwany kryminalnie i cywilnie. A wy, rozejrzał się, którzy byliście tak szybcy w osądzaniu uczciwej kobiety, bazując na plotkach. Ale Anna mu przerwała. Nie, powiedziała, zaskakując wszystkich. Nie rób tego dla mnie. Nie potrzebuję wybawcy. Odwróciła się do kolegów. Tak, jestem biedna. Tak, mieszkam na peryferiach. Tak, jestem samotną matką. I tak, zakochałam się w moim szefie. Ale nigdy, nigdy nie wykorzystałam tego, by cokolwiek zyskać. Każde osiągnięcie tutaj zawdzięczam swojej pracy. Wzięła pudełko ze swoimi rzeczami. Możecie zatrzymać swoje plotki. Ja zachowam swoją godność. Zaczęła iść w stronę windy, gdy Jan powiedział: ja też się zakochałem. Całe biuro zamarło. Zakochałem się w kobiecie, która nauczyła mnie żyć na nowo. Która pokazała mi, że siła nie polega na nieodczuwaniu bólu, lecz na trwaniu mimo niego.
Ewa, dawna asystentka, przerwała ciszę. Właśnie wróciła z urlopu macierzyńskiego i widziała wszystko. Na miłość boską, powiedziała głośno. Pracowałam z Janem przez 5 lat. Nigdy nie widziałam go uśmiechniętego, dopóki nie przyszła Anna. Jeśli to nie jest wystarczający dowód na to, że wniosła coś dobrego w jego życie, to jesteście ślepi. Patrycja z recepcji zaczęła klaskać. Pan Jerzy, ochroniarz, dołączył do niej. Wkrótce połowa biura oklaskiwała, podczas gdy druga połowa wycofywała się zawstydzona. Jednak prawdziwy test nadszedł 2 dni później. Rada zwołała nadzwyczajne posiedzenie. Albo Jan publicznie zdystansuje się od Anny, albo straci prezesurę własnej firmy. To proste, wyjaśnił chłodno Marek. Inwestorzy nie ufają liderowi, który podejmuje emocjonalne decyzje. Jan rozejrzał się po stole, patrząc na mężczyzn, których znał od dziesięcioleci. Więc chcecie, żebym wybierał między kobietą, którą kocham, a firmą, którą zbudowałem? To dla dobra budownictwa solidność, nalegali. Jan wstał, zdjął odznakę prezesa z marynarki i położył ją na stole. Więc życzę powodzenia w znalezieniu innego idioty, który będzie pracował 18 godzin dziennie, żeby was wzbogacić. Wyszedł z sali wśród zszokowanych protestów, wsiadł do windy i pojechał prosto do Skawiny. Znalazł Annę pakującą pudełka w małym mieszkaniu, Zosię rysującą smutno w kącie. Co ty tu robisz? Zapytała Anna, jej serce przyspieszyło. Wybieram życie, odpowiedział. Zrezygnowałem. Firma, stanowisko, wszystko. Bez was to nic nie znaczy. Oszalałeś? To było twoje dziedzictwo, twoje życie, zaprotestowała Anna. Jan uklęknął najpierw przed Zosią. Cześć, księżniczko. Co powiesz na to, żebyśmy nie przeprowadzali się do Wrocławia? A zamiast tego poszukali nowego domu tutaj, w Krakowie. Z ogrodem, żebyś mogła się bawić. Dziewczynka spojrzała na matkę, pełna nadziei. Potem odwrócił się do Anny. Przez 3 lata byłem martwy w środku. Ty przywróciłaś mnie do życia. Mam wystarczająco dużo zainwestowanych pieniędzy, żebyśmy mogli żyć komfortowo do końca życia. Ale co ważniejsze, jestem pewien, że chcę przeżyć resztę u twojego boku, jeśli mnie przyjmiesz. Rok później nagłówek w lokalnej gazecie brzmiał inaczej. Jan Nowak inauguruje Instytut Przedsiębiorczości Społecznej we współpracy z żoną.
Fundacja Nowy Start pomagała kobietom w trudnej sytuacji uzyskać kwalifikacje i zatrudnienie. Anna kierowała programami edukacyjnymi, podczas gdy Jan dbał o stronę finansową. Zosia, teraz w szkole, która rozwijała jej talent artystyczny, miała na swoich występach dwóch ojców. Biologicznego, który pojawił się zawstydzony, uprzejmie pożegnano. 5 lat później, w deszczowy poranek identyczny z tym, w którym się poznali, Anna obudziła się w domu na Salwatorze, który wspólnie kupili. Nie w zimnym, dawnym apartamencie, lecz w domu wypełnionym rysunkami Zosi na ścianach, zabawkami dwuletniego małego Tomka rozsypanymi po podłodze i zapachem kawy, którą Jan parzył każdego ranka. Budownictwo Solidność pod zarządem Marka straciło 3 duże kontrakty i 40% wartości rynkowej. Piotr Wójcik został skazany za fałszerstwo i stracił uprawnienia zawodowe. Jan objął Annę od tyłu, gdy patrzyła na deszcz przez okno. Pamiętasz, co powiedziałaś tamtego dnia w szpitalu? Że tak naprawdę mnie nie znasz? Pamiętam, uśmiechnęła się. Miałeś rację. Nie znałam. Znałam tylko powierzchnię. Potrzeba było tyle czasu, by poznać twoją prawdziwą siłę, twoją zdolność do sprawienia, że uwierzyłam w drugie szanse. Z pokoju Zosia zawołała, że Tomek się obudził. Prawdziwe życie wołało, niedoskonałe i hałaśliwe, a jednak absolutnie doskonałe w swej niedoskonałości. Anna czasem myślała o tym fatalnym poranku, gdy zdecydowała się zatrzymać, by pomóc nieznajomemu, choć znała konsekwencje. Gdyby minęła go obojętnie, nadal tkwiłaby w cyklu przetrwania. Jan nadal błądziłby w swojej szklanej twierdzy samotności. Zosia nie miałaby rodziny, o której zawsze marzyła. Przez jeden akt współczucia w deszczowy poranek, dwie rozbite rodziny odnalazły drogę, by odbudować się w jedną. A gdy deszcz nadal padał na Kraków, wewnątrz tego domu, miłość po raz kolejny dowodziła, że prawdziwe cuda dzieją się, gdy wbrew wszelkiej logice decydujemy się zatrzymać i wyciągnąć rękę do potrzebującego.